Hardcorem!
Dawaj, krzycz, kim jesteś!
Hardcorem!
Kim?
Hardcorem!
Dawaj!
No odchyl się trochę! Nie! Już nie! Już nie!
Ej, ja chcę teraz sama!
Dawaj, dawaj, dawaj! Wiechu, Wiechu jest trzy razy w jednym!
Czemu jest?
Już cztery! Gustaw Szopnego. Debila.
Ej, ja chcę teraz sama!
Już! Już!
Ej, zostaw to!
Już nie!
Co?
Bo gówno! Komara, dawaj to.
Ale się przywalił.
Komar, pozwoliłeś jej?
Ej, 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 ja nie, ja nic nie widzę!
Po, komar!
Ja mi kazał trzymać!
Nie kręć! Nie kręć, nie kręć!
Komar, pozwoliłeś jej?
Nie kręć!
Komar!
Powiedz, że mogłam się napić.
Nie zostawmy się.
Ja chcę teraz! Jaki czerwony!
To to teraz nagle wypadło, to.
No Jaki czerwony!
Komar! Komar, pozwoliłeś jej?
Powiedz, że mogłam, nie?
Pozwoliłeś jej?
Komar.
Nie możesz już? Chodź.
Wiesz, co to było?
Co?
Najpierw widziałem Wiecho, był cały czas koło mnie. Wiecho był cały czas koło mnie. Później widziałem cały czas Igora i później cały czas Czopnego. Później było cały czas takie, takie paski kolorowe. I później jak mnie zatrzymał, to taka karuzela się tak przewróciła, nie wiem czemu. I ja, ja razem z nią.
Nie możesz już?
Ej siostra, ile ty mi wypiłaś?
No ona się piła!
Tylko łyczka!
Ona piła!
No.
No łyżka.
Jasne.
No tak!
No, no, no.
Zostań.
Ja, dawaj mi, bo to dobre.
Za darmo?
Masz dobre.
Daj mi.
Dawaj!
A! Ja bez tego się wywalę za chwilę. To zostałem sumę.
To to było ci.
Nagrałeś, jestem hardcorem?
To będę zaraz pił.
Puść to.
Bo ja się skończyłem.